Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym wam pokazać Beast Huntera, czyli deck, który przed nerfami był bardzo mocny, w tym momencie też w sumie mocny, ale jest. Jest to midrange, yy, midrange Hunter, Beast Hunter, whatever. Um, były nerfy, zostały dwie karty do Huntera znerfione z nagłowcy, który dalej jest dobry, mimo tego, że kosztuje dwa many, czy też jeden many więcej, ale to dalej jak najbardziej jest grywalny. Spellstone, e, a chyba skasowałem wszystkie. E, tak, Spellstone w tym deku i tak nie występował, więc tutaj nie jest to w żaden sposób istotne. E, sama talia to jest talia, którą mogliście widzieć już przed, rot-, Boże, przed nerfami. E, natomiast tutaj jest taka fajna wersja z zemstą dziczy, która daje radę, muszę przyznać, bardzo fajnie działa z Unleash the Hounds, z... Mm, Boże, gdzie on jest? E, Chyżołapem i rysiem, e, no i ogólnie innymi kreaturami. E, jedna sztuka wystarczy. Jest to karta mocno sytuacyjna, ale jeżeli wyczekacie na odpowiednią sytuację, to naprawdę radę daje. E, dalej co mamy? Kill Command, Unleash, Zew Władcy Bestii. No tutaj ta karta jest powodem e, tego, dlaczego w deku są same bestie, bo tak jak widzicie, w talii mamy same bestie, tak żebyśmy z tej karty dobrali trzy karty. I Zew Władcy Bestii jest ogólnie kartą bardzo, bardzo mocną. Powiedziałbym, że nawet trochę za mocną. Wydaje mi się, że powinienem za dwa many dobierać dwie karty, a nie trzy, no ale niech będzie. Mm, dalej mamy, co mamy? No dalej mamy w sumie standard. Mamy atak z flanki, czyli bestię z removalem, tak naprawdę Animal Companion. Niepowstrzymany szał, czyli możliwość wstosowania do deku trzech kolejnych kart e, zbufowanych o plus trzy plus trzy. Nosorożec, którego jeżeli przeciwnik go nie zabije, no to potrafi naprawdę czas, czasem gierkę wygrać, jeżeli połączymy sobie hienę na przykład z Unleashem, albo zagramy ogólnie w jednej turze nosorożca, hienę i Unleasha. Może gdzieś tam latam po tych kartach. E, lew jako taki filler. Można w sumie zamiast tego lwa grać tego tundrowego nosorożca, tak myślę. Wiele to... Mm, w sumie wiele to nie zmieni, to złe słowo. E, nie zmieni to aż tak wiele, a tundrowy nosorożec w połączeniu z innymi bestiami może cał-, całkiem fajną robotę zrobić. No i oczywiście za cały late game jest odpowiedzialny Rexxar, Łowca Śmierci, czyli naprawdę O P karta, która w tym momencie, e, robi właśnie tym hunterom robotę, bo jedna karta, mm, tak naprawdę jest odpowiedzialna za cały late game, a w tym przypadku, gdzie mamy tutaj Zew Władcy Bestii, czyli dobie-, dobieranie trzech kart, mamy tropienie, czyli kolejne, e, trzy karty, jesteśmy w stanie tego Rexxara bardzo łatwo dobrać na rękę, e, i dzięki temu wygrywamy mm, bardzo często dużo late game'owych sytuacji, e, plus też jeszcze obszarówka na inne agrodeki w postaci dwóch punktów obrażeń we wszystkich wrogich stro-, we wszystkich wrogich stronników, e, daje nam obronę przed agrodekami. Dobra, tyle jeżeli chodzi o deczek, ja was zapraszam na giereczki. E, dzisiaj, jeżeli dobrze pamiętam, trzy giereczki. Ja osobiście tą talią zrobiłem wynik chyba osiem cztery czy coś koło tego, więc jak najbardziej jest to talia do wbijania rangi, e, do zabawy, czy, to po, czy też po prostu do grania. E, kończymy wstępik i lecimy z grami, więc zapraszam bardzo serdecznie.
Co my tutaj mamy? Mamy KitKata, no zostawię sobie to. Bo rozdanie mamy takie, a nie inne. Ech. W sumie nie wiem, czy nie powinienem tego wyrzucić. Graj. Ten ptaszor trzy trzy Adaptuj też sporo grał w agro. Z tego co ja pamiętam, to praktycznie w ogóle nie grał w żadnym agro. Eee, jedyne co kojarzę to Odrogue, Zolok. To chyba tyle. On był mega koksem na arenie, ale na rankedach to raczej nie był zbyt często. Tylko że to moje wspomnienia, które mogą być chybione, ale tak mi się coś kojarzy. Tak to wyglądało.
Bractwo przetrwa wszystko.
Hmm, szybki Edwin. Mhm. Not good. W Token Druidzie grał przed rotacją jeszcze. A no było w sumie. W sumie było. Mhm. Wyśmienicie. Po prostu wyśmienicie. O.
Krwi i łupu.
Jest! Udało mi się wysprzątać w stół! So good, baby! Damy radę. Damy radę, nie odpadniemy jak tynk ze ściany. Oh yeah. Siedem życia. Trochę niedużo. Trochę się obawiam, że może być tego życia trochę za mało. Dlatego podniosę swój poziom życia do dwunastu dzięki Rexarowi. I boom za trzy. I graj sobie. A myślę, że już jak on nie ma jakiegoś super, hiper dobrego drawu, to powinno być w miarę okej. To jest nieprzyjemne.
A tu też możemy zrobić jakieś tam obejście tego. O. Nie głupie. Tylko jak to zrobić? Nie da się tego zrobić tak, jakbym chciał. No dobra, no to zrobimy to po prostu tak. I graj. I myślę, że go zaraz zabijemy. Panie. Gałganie. No. Prawa łupiesca. Okej. A, no takie. No takie, muszę przyznać, troszkę się zawiodłem na tej turze. Szukajmy czegoś z lifestealem albo z prowokacją. No ale mamy dużego pta ptaka. Duży ptak dobrze wchodzi, w sensie na stół. I może tak się składa, że on na przykład nie ma mnie jak zabić. No chyba nie ma. Za to. Za to tato kwato. Jeżeli się nie mylę, jak zrobię tak. I tak. I tak. To pan Man of Cheese zrobi dobre zagranie i pójdzie spać. Tak to jest, moi drodzy. Gracie Edwina, nie wygracie Edwinem, to nie wygracie w ogóle. Elo.
Potęgą elfów.
Niech rozpoczną się połowy. A co my tu mamy? Mamy takie opcje. Let's try. Let's try. Masz w pierwszej turze. Agresywny ryś. jeden jeden. Aha. Jaha, brother. My brother from another mother. Groj. Groj kluseczką. Cześć, Bertonik. Mi się gorąco zrobiło. Nie. Dobrze jest być streamerem, oszczędzacie na ogrzewaniu. W tym roku jedyne co zrobiłem, jeżeli chodzi o zmianę temperatury w tym pokoju, to okno otworzyłem, bo mi było za gorąco. To tak, to mam kaloryfery wyłączone. Grzeją mnie tylko komputery.
A graj. Nie będę ci oszczędzał. Nie wiem jeszcze czego, ale czegoś na pewno. Aha. Jakbym miał Rysia oryginalnego, jakie to byłoby kozackie, no ale nie jest. To trudno się mówi, zrobimy tak. Ten wjeżdża, ten wjeżdża. Wielka wściekła hiena napi... wjeżdża ci w twarz. Hopie, ty już się możesz poddać. Podam ci stronkę z top deckami. h s replay kropka net na przykład. For example. Kret. Jest prowokacja. Ech. Leśny wilk. Buuu! Piątoturowy lital z wielkiej, gigantycznej hieny. Będę walczyć z honora. Dobrze, zostawimy sobie Animal Companion, poszukajmy czegoś taniego. Czyżby dzisiaj była plaga paladynów? Oh my god. dwa na dziesięć na rękę. Eee... Odpalać, okej. Wczoraj chyba była plaga magów, przedwczoraj priestów, to dzisiaj może palasiów.
Chroni mnie światłość.
Chroni ją światłość, okidoki. No graj. Dobra, mamy to. To jest na odpalać nam przydatne. Ale oczywiście lecimy takie, takie i dopiero to z tym w późniejszym etapie gry. Tylko błagam, nie hafer. Dzięki. Misia może być, ma cztery życia. To trochę jak jest pytanie po skorzystaniu z usługi, jakie jest prawdopodobieństwo, że polecisz firmę znajomym? I dają zero przecinek dziesięć, a prawdopodobieństwo nie może być większe od jeden. A no tak, no bo to sto procent. No true story. Ty, dlaczego mi znikła kreatura, a on dalej ma tyle samo? Czy ja chcę to zagrywać? Zagram. No tutaj niestety musimy wywalczyć stół, no jak jemu braknie odpowiedzi, no to my wygramy. Jak on mnie zabije, no to elo.
Czekam na rozkazy.
Jasne. Pik, pak, pik, pak. Piki, riki, riki, pak, pak, pak. Piki, riki, riki, pak, pak, pak.
Czekam na rozkazy.
Brakuje mi jednej many. Ale skoro mamy dwa Unleashe, to niech będzie tak. Heroes of the Storm. Aha.
Czekam na rozkazy.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
Aha. O. Takie rzeczy. Trucizna jeden jeden. No niech będzie. Czy trucizna też mogłaby nie być najgorsza, jakby zagrał Frost Wolf Championa, czy jak mu tam. Ale mamy Hunter's Market. Nie będziemy wariować. Weźmy jeden jeden. Galago. Galago, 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 Benz. Kociołek, kociołek, wiedźmy, hej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. To jest bardzo, bardzo, bardzo złe, złe, złe. Hmm. Chcemy mu dawać trzech spelli. Ale co my z tym możemy zrobić? Możemy iść po kill commanda. Eee... No nie ma kill commanda. No dobra, no to trudno. Zrobię tak. Zabiję to po prostu. No nie mam jak tego zabić. No nie chcę tych spelli mu dawać, bo to wiadomo, dodatkowe karty. Ale z drugiej strony też, no co mam zrobić innego? Kocioł widzimy. Nie, to jest kociołek Szamaniksa. Kokos. Diament.
Tak sobie myślę.
Din, din, din. Boże, ten ork jest przerażony, bo ma strzałkę nad głową. Oh no. Oh no, brother. Aha. No co tam jeszcze? To wcale nie było fajne.
Muszę się śpieszyć.
O, o, o. Wyczyśćmy ten stół. Mnie to zadowala. To jest dla mnie spoko. On ma co? Dwa spele... Dwa? Dwa spele z szamana na ręce, trzy karty. Jeżeli nawet teraz się wysypie tymi tokenami, to mamy Unleasha z zemstą dziczy. Naprawdę musiałeś dzikie duchy dostać? Serio? Nie mogłeś dostać jakiejś burzy czy innego krapu?
Wilki są
O Jezu! Co to ma być? No jestem w stanie to ogarnąć, ale... Chyba kogoś sutki bolą. Chwilę, najpierw to. Później to. Później tutaj trzy psy. Tu jeden. Tu drugi. Tu wskrzeszamy. To zabijamy. I tym idziemy w twarz. Ale co to za tura?
Gotowe.
Przecież to jest od kuźwa Paladyn. On powinien wystawić stół kuźwa jedynek, a nie osiem, osiem, dwa, pięć, dwa, trzy, dwa, trzy. No po... po, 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 to... Oszust. Uff. Pamiętam cię z D O T. Bardziej mi się podobała tam te giera, ale ją olali. No niestety tak, nie wyszła im ona i nie wiedzieli, jak ją prowadzić, i gra upadła. Przykra historia. Tunelowy czerw.
Czekam na rozkazy.
Tunelowy czerw. Dobra, Rexar. Patrzcie, tak się to dekuje Rexara. jeden do piętnastu. I proszę was, ja bardzo serdecznie... Uuu. Yy. No sak. Żołab. Ekstra. No to kilka komand. No i co my tu możemy zrobić, chłopaki? No to możemy zabić. No i co? To też zabijamy i zostaje on z dwa pięć i tymi tokenami, a ja zostaję z niczym. No to raczej G G. No dobra, no zabiję. Ścigać się z damage'em to nie mam jak. Teraz co mi daje coś? Tropienie to jest jakiś top deck. Zew Władcy Bestii to jest jakiś top deck. Względnie atak z flanki, Rexar i ewentualnie Lew. No to nie jest żaden top deck. Graj. Kurde, jak ja lubię grać tym deckiem, gdzie jego taką mocną stroną jest Rexar i Zew Władcy Bestii i w połowie deku nie dobrać ani jednej, ani drugiej karty. To jest takie cool uczucie. Jakby ktoś wam wsadził widły w kręgosłup. Te.
Mm-hmm. O! Chwilę. Chyba i tak umieram. A nie, nie umieram. Żyję, okej. To będziemy jeszcze mogli tutaj powalczyć. Dobra, weźmy to. Może coś się z tego urodzi. Interesującego. Graj. Graj, wać panie.
Czekam na rozkazy.
O Jezu, serio. Serio, jeszcze to stopdekowałeś. Ech. Kradzież życia, zryw. Coś imbastycznego? Chyba nie bardzo. Dobra, nagrajmy to. Ekstra. Zagrajmy to. Wpisę?
Gotowe.
Pyk, pyk. Dobra, przeżywam. Jest ok. Jak przeżywam, to jest ok. Jest cool. Jest cool, bladder from another mother. W ogóle wydaje mi się, że powiedziałem bla, bla, blader. Te, panie blader. A roślinkę to pan już zjadłeś? No i healamy się, healamy się. Oh yeah, baby. Healamy się, healamy się. Healamy się. No, dajesz, dajesz, dajesz. Czy Rexar okaże się tak O P, że jest O P, czy się okaże nie O P?
Czekam na rozkazy.
To ja powiem na to. Why? Prowokacja. Mhm. No wspaniale. To mi daje wiele możliwości.
Zrobimy sobie tak. Tu się to kasuje, zostaje... No jest dalej dobrze. Dalej coś możemy tutaj ten. Cześć paluch. Jak w ocenie specjalisty wypada szary rycerz? Świetna karta.
Czekam na rozkazy.
Rzadko grana, ale świetna.
Mroźne wilki są gotowe.
Ojejku. Ojejku. Okazuje się, że to nie jest tak, że tylko ja mogę to blokować kółko. Serio? Lew bujnogrzywy. No niestety to mi nic nie pomaga. O Jezu. To nic nie ma. Chwilę. Boska trucizna. No, to raczej to. Tylko czy mi to coś daje? Nawet z tym? Chyba daje, nie? Zabijam to.
Gotowe.
Mam jeden H P. Oh yeah, baby. Na pewno da radę. To na pewno da radę, chłopie. Bez dwóch zdań. No jednak nie. Jednak nie dało rady. Ech, ale walka była zażarta. Do samego końca, można by rzec.